Cześć, z tej strony Paweł Rawski. Dzisiaj chciałem porozmawiać troszeczkę na temat tego, w jaki sposób możesz trenować naturalną pewność siebie w życiu codziennym. Zauważyłem taką tendencję, że człowiek, który nie jest decyzyjny za bardzo lub boi się poznawać innych ludzi, lub boi się wprowadzić jakieś konkretne zmiany do swojego życia, wcześniej czy później zaczyna mówić, że czuje za małą pewność siebie w swoim życiu i zaczyna coś z tym robić. Bardzo często wtedy człowiek, zamiast iść małymi krokami, zaczyna robić rzeczy ekstremalne. Jak na przykład, wiesz, jakieś takie masowe wychodzenie wręcz ze strefy komfortu. Ja pamiętam kiedyś, gdy sam chciałem zobaczyć, jak bardzo odważnym człowiekiem jestem i jak bardzo mogę sobie dodać trochę pewności siebie, robiąc różne ciekawe, dziwne rzeczy. Pomyślałem sobie, że fajnie będzie, jak skoczę na bungee, bo wtedy najprawdopodobniej pokażę samemu sobie, że jestem bardziej odważny. Więc skoczyłem na tym bungee i okazało się, że nie jest to takie straszne, jakby się wydawało, jednak na co dzień moja pewność siebie w jakiś magiczny sposób nie wzrosła. Pamiętam też, że chciałem zobaczyć, czy jak bardzo tak naprawdę jest trudno zrobić coś bardzo, nazwijmy to, niewygodnego dla innych ludzi, więc przeszedłem się po rozżarzonych węglach, a pamiętam, że one miały chyba mieć około siedemset stopni Celsjusza. Tak czy inaczej pomyślałem sobie, że jeżeli zrobię coś takiego, to o wiele łatwiej mi będzie na przykład później rozmawiać z innymi ludźmi, że nie będę czuł jakichś dyskomfortów, jakichś strachów, jakichś swoich lęków i tak dalej. No i powiem Ci szczerze, że w momencie, kiedy to zrobiłem, to okazało się, że te lęki w jakiś magiczny sposób nie zniknęły. Chociaż doświadczenie jest jak najbardziej fajne, jak najbardziej polecam zarówno jedno, jak i drugie. Później, będąc kiedyś na jednym dużym evencie, pamiętam, jak mieliśmy jedno z ćwiczeń, na którym, które polegało na tym, żeby właśnie pokazać, jak nasz umysł często robi różnego rodzaju dziwne iluzje i jak często nas blokuje przed tym, żeby zrobić coś, coś, co uważamy, że jest bardzo trudne. I wtedy akurat mieliśmy za zadanie rozwalić sobie, znaczy rozwalić sobie, rozwalić na swoim gardle strzały od łuku. To też akurat okazało się całkiem sympatycznym zadaniem i nie było wcale takie trudne. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że robiąc te wszystkie rzeczy uważałem, że dodam sobie w jakiś magiczny sposób pewności siebie, że nagle moja pewność siebie wzrośnie do nie wiadomo jak wielkich rozmiarów. A okazało się, że tak naprawdę, owszem, pewność siebie przy tego typu sytuacjach wzrasta na moment tak naprawdę, ponieważ w życiu codziennym, jeżeli nie doświadczasz tego, że robisz coś, czego się boisz, twoja pewność siebie jest na tym samym poziomie. Więc jeżeli chcesz dostać bardzo fajną i konkretną strategię odnośnie tego, żeby naturalnie się rozwijać tak naprawdę w tym aspekcie, to za każdym razem, kiedy się czegoś boisz, po prostu to zrób, odczuwając strach i odczuwając lęk. Bo tak naprawdę możesz skakać na bungee, możesz skakać ze spadochronem, możesz, nie wiem, wspinać się na wielkie konstrukcje i tak dalej, ale jeżeli masz z kimś porozmawiać szczerze i czujesz lęk przed tym, czujesz pewnego rodzaju dyskomfort przed tą rozmową, to ten lęk w magiczny sposób nie zniknie, jeżeli nagle skoczysz z tym spadochronem, czy zrobisz coś jeszcze bardziej ekstremalnego. On ciągle tam będzie tak naprawdę i możesz żyć w iluzji, że zniknie, jeżeli zrobisz coś ekstremalnego, ale tak nie będzie, więc reasumując, jeżeli chcesz w naturalny sposób rozwijać swoją pewność siebie, rób to, czego się boisz w naturalnych, codziennych sytuacjach, a zobaczysz, że twoja pewność siebie będzie wzrastała stopniowo i będzie z tobą cały czas. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na ten temat, zapraszam Cię bardzo serdecznie na Dni Rozwoju, które odbędą się w całej Polsce w listopadzie. Do zobaczenia.